Profil matematyczno-przyrodniczy. Kiedy się o nim dowiedziałem, pomyślałem sobie, kto na to może pójść. Po czym wyszło w sumie, że sam tutaj trafiłem. Więc dzisiaj zabierzemy Was w podróż po naszych wspaniałych, wspaniałych rozszerzeniach, żebyście mogli poznać uroki, plusy, minusy i podziały w naszej klasie. Pierwszym z naszych rozszerzeń jest chemia, która jest nauką o materii, ale ja wolę stwierdzenie, że chemia to nauka o zmianach. I tutaj zaczynają się schody, ponieważ jedna część klasy jest na rozszerzonej geografii, a druga na fizyce, przez co dochodzi między nimi często do sporów o to, który przedmiot jest bardziej wartościowy w życiu i którego lepiej się uczy. Jest jeden przedmiot, który łączy wszelkie nasze podziały w tej klasie. I jest to oczywiście matematyka. Teraz właśnie widzimy, jak niejaki Krzysztof z wielkim zapałem rozpisuje nam liczbę tablicy. Dziękujemy nauczycielom, którzy udostępnili nam swoje sale oraz tym, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do powstania tej wspaniałej produkcji. Dziękuję i kocham Bydgoszcz.